W minioną niedzielę odbył się po raz czterdziesty szósty Bieg Lechitów. Na starcie najstarszego półmaratonu w Polsce zameldowało się blisko tysiąc osiemset pięćdziesięciu biegaczy.
Dzisiaj wszyscy, którzy pokonali ten dystans, to naprawdę należy im się wielki szacunek, a osoby, które przybiegły na pierwszym miejscu, no to e, wielki, wielkie uznanie.
Tak jak było na dziesiątym kilometrze, tak jak było na półmetku, tak jest na linii mety. Jest na miejscu drugim. A tutaj, drodzy Państwo, ukrył nam się nieco w miasteczku Leka Medyczny Tomek Szymkowiak, uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Pekinie z roku dwa tysiące ósmego, w biegu na trzy tysiące metrów przeszkodami.
E, czas nie był rewelacyjny, ale w takich warunkach nie można było mówić o, o szybkim bieganiu. E, mamy wśród kobiet e, dziewczyna, która wygrała w ubiegłym roku, obroniła tytuł, więc e, świetna, że chciała do nas wrócić i na tyle była przygotowana, że udało się to zrobić.
Dzień dobry serdecznie. Kochani, kolejni zawodnicy mijają linię mety. Za momencik będzie tutaj gęsto. Uważajmy, uważajmy z tymi dzieciaczkami.
Pewnie spodobało, e, spodobała się ta oprawa i koronacja zwycięzców.
To jest e, teraz jeszcze wykonalne, natomiast na późniejszym etapie biegu nie róbmy.
Także gratulacje dla wszystkich. Bo to jest święto takie kultury fizycznej i historii.
Dyrektor Poznańskich Ośrodków Sportu i Rekreacji, który już z tego miejsca zaprasza na Poznań Maraton.
Mamy bardzo rozbudowaną oprawę historyczną, mamy wojów, mamy średniowieczną zabudowę, mamy możliwość zwiedzania Muzeum Archidiecezji Gnieźnieńskiej, mamy możliwość zwiedzania e, Ostrowa Lednickiego.
Już dwudziestego drugiego października na ulicach Poznania będziemy ścigali się na czterdzieści dwa kilometry i sto dziewięćdziesiąt pięć metrów. Również nowość w programie bieg na pięć kilometrów w trakcie półmaratonu, natomiast maratonu, przepraszam, coś absolutnie niesamowitego.
E, naprawdę świetna zabawa dla całej rodziny we wszystkich kategoriach wiekowych, od przedszkola aż do wieku dojrzałego.
Tymczasem druga zawodniczka Teamu Lechitów zbliża się do linii mety. Zróbcie hałas!
Najszybciej trasę ponad dwudziestu jeden kilometrów pokonał Adrian Przybyła z Iławy, osiągając wynik godzina dwanaście minut i dziesięć sekund.
Warunki były afrykańskie, nie wiem, pewnie koło dwudziestu sześciu stopni w cieniu. Mój organizm się przegrzał, choć na każdym punkcie piłem oraz oblewałem się wodą, to tempo, tempo mojego biegu spadało i, i chciałem, żeby był już koniec, ponieważ grupa, która mnie goniła, sukcesywnie zmniejszała do mnie odległość od samego startu.
Szanowni Państwo, czekamy na kolejnych. Dodam tylko tyle, że w stawce mamy dwóch prezydentów w tych pierwszych pięćdziesięciu procentach stawki.
Moja taktyka była taka, aby zrobić sobie mocny trening, tak się umówiłem z moim trenerem Wojtkiem Kopciem, aby tempo średnie z całości wyszło między trzy dwadzieścia a trzy dwadzieścia pięć.
Zobaczymy, czy tak będzie dzisiaj. E, poza tym pan Michał Popałowski, czyli zastępca prezydenta Gniezna, też jest na trasie. Zobaczymy, będziemy ich wypatrywać czujnie. Ważna rzecz, e, drodzy Państwo, wciąż w stawce mamy trzech wiernych Lechitów.
Wyszło mi, wyszło mi trzy dwadzieścia cztery, więc się zmieściłem. Wczoraj biegałem jeszcze dwa starty, rano wygrałem, po południu byłem drugi za Białorusinem i czułem dzisiaj mocno zmęczenie mi-, mięśniowe.
Tym mianem określamy zawodników, którzy ukończyli wszystkie dotychczasowe aż czterdzieści pięć biegów. Wyobraźcie sobie, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku co roku o tej samej porze stawali na starcie i kończyli bieg Lechitów.
Także nogi miałem z waty, ale dużo, bardzo mocno gło-, głowa pracowała. Wiedziałem, że chcę dobiec i swój dzisiejszy, y, sukces, zwycięstwo dedykuję mojemu synkowi, który za miesiąc przyjdzie na świat.
Dzisiaj po raz czterdziesty szósty. Ale mamy już kolejnych finisherów.
Wśród kobiet pierwsza na mecie zameldowała się Monika Brzozowska z Czerwonaka z wynikiem godzina dziewiętnaście minut i trzydzieści sześć sekund.
Oj, dzisiaj, dzisiaj to pogoda i trasa rozdawała czasy.
To wysokie miejsce w kategorii wiekowej. Witamy na linii mety.
Także ciężko.
Przypomnijmy, że naszą tradycję w tym przypadku, w przypadku Moniki to insygnia zostają u tej samej osoby.
Wiatr podwiewał pod twarz, słońce, trasa nie należy do łatwych.
I kolejny z zawodników, szanowni Państwo, znana postać w gnieźnieńskim.
Także dzisiaj trzeba było być dzielnym lechitem.
Po ponad dziesięciu latach przerwy w tegorocznym biegu Lechitów wziął udział Klaudiusz Kozłowski, który do tej pory pracował przy organizacji tego wydarzenia, zajmując ostatecznie jedenaste miejsce w klasyfikacji ogólnej, a pierwsze w swojej kategorii wiekowej.
Marko Załowiczkę, sto pięćdziesiąty piąty
Fatalne warunki atmosferyczne dla biegaczy.
Pogoda sprzyjająca widzom.
Sonia Rozumkiewicz ze Świdnicy pojawiła się w strefie mety i pojawi się w strefie podium, bo tak jak wspominałem, najlepsza piątka zawodników i zawodniczek będzie nagradzana w klasyfikacji generalnej już o godzinie czternastej zero zero.
No niestety bardzo gorąco na trasie i, i to, to miało zdecydowany wpływ na moją dyspozycję. dziesięć lat przerwy i dziesięć lat przybyło na liczniku, więc coraz trudniej znosi się w ogóle wysiłek wytrzymałościowy, a już w takich warunkach to zawsze się tego bałem.
Jeszcze na finiszu, kiedy upora się z tą barierą, ale zobaczmy, jeszcze dziesięć sekund.
Na trasie szybko ukształtowała się czołówka, dwie, trzy grupki, ja biegłem chyba w trzeciej czy w czwartej grupce.
Być może będzie bliżej godziny hałas.
No i było niestety coraz wolniej, ze względu na warunki chyba te pogodowe.
Dajcie im brawa i mamy to. Jest.
W trakcie czterdziestego szóstego biegu Lechitów biegacze mogli wziąć udział w akcji charytatywnej Biegnę dla i pomóc dwuletniej Amelce. Dziewczynka ma zdiagnozowany zespół Retta, który wywołuje upośledzenie ruchowe i rozwojowe.
Na tą chwilę są w Ameryce badania kliniczne, ale to są takie jakby badania testowe. No na tą chwilę ona musi mieć zajęcia rehabilitacyjne, yy, psychoruchowe. Więcej może powie żona, bo z nią ucz- uczestniczy w tych zajęciach.
E, tak, no na razie rehabilitacja ruchowa e, pomaga, to jest jedyny ratunek na tą chwilę. Jest dostępny lek w Stanach, ale jest bardzo drogi to raz, a dwa to nie jest jeszcze tak dokładnie sprawdzony, więc e, balibyśmy się podać ten lek na tą chwilę.
I brawo dla kolejnego zawodnika, który właśnie wbiegł na linię mety.
Ale e, pracują też nad terapią genową, ale to wszystko jest odległy bardzo czas, więc na tą chwilę ratują ją tylko rehabilitacja.
Jeszcze sprężysty krok biegowy, zatem widać doskonałe przygotowanie do tego biegu, mimo tych naprawdę trudnych warunków.
O co możemy prosić, to o udostępnianie, jeśli ktoś może udostępniać.
Drodzy, jest naprawdę bardzo gorąco. Przyznam szczerze, że nie spodziewaliśmy się tego.
No i chyba o modlitwę, nic więcej nam nie będzie w tym momencie potrzebne.
Bieg Lechitów zazwyczaj był rozgrywany.
Oprócz biegu głównego odbył się także bieg na dystansie pięciu kilometrów oraz biegi młodzieżowe.